Witam w kolejnym tutorialu. Tym razem zajmiemy się obróbką zdjęcia dziecka i zobaczmy, jaki efekt będziemy starali się uzyskać. Mamy zdjęcie oryginalne i zdjęcie po obróbce. Co będzie naszym celem? Naszym celem będzie rozmycie tła i uwydatnienie naszego bohatera w taki sposób, by cała uwaga widza właśnie spoczęła tutaj na naszym bohaterze. Tak więc rozmyjemy tło, wyostrzymy tylko naszego bohatera, następnie rozświetlimy nieco niektóre elementy, dodając światła, przyciemniając. Zmienimy również nieco barwę kolorystyczną na bardziej cieplejszą, taką, która sprzyja zdjęciu dzieci. Tak więc zabieramy się do pracy i w pierwszym kroku wyodrębnimy sobie naszego małego bohatera na nową warstwę, czyli wybieramy sobie dowolne narzędzie do zaznaczenia, a my posłużymy się czym by tutaj go zaznaczyć. Myślę, że szybkie zaznaczenie będzie w sam raz. Powiększamy promień i tutaj mamy na górnym pasku tego narzędzia przycisk dodaj. Tak więc dodajemy sobie kolejno poszczególne elementy do zaznaczenia. OK. Dobra. Jak widzimy, zaznaczenie nie jest dokładne, zatem tutaj klikam przycisk, właściwie funkcję odejmij od zaznaczenia i teraz odejmuję niepotrzebne zaznaczenia. O, właśnie tym sposobem. Dobra. To również odejmujemy. O, właśnie tak. Dobra. Tutaj możemy dodać sobie. I teraz klikamy sobie jeszcze popraw krawędź. Dzięki temu możemy fajnie zobaczyć, gdzie jeszcze musimy poprawić niektóre elementy. I tutaj mamy narzędzie dodaj do zaznaczenia i usuń. Zatem Robimy to w taki sposób. O właśnie tak. Pozbywamy się po prostu elementów, które nie mają zostać zaznaczone. Tutaj zrobimy to tak. A natomiast tutaj mamy buty. Dobra. Dobra, myślę, że mniej więcej nasz bohater jest zaznaczony. Nie musi to być dokładnie, ponieważ zaznaczamy go tylko w takim celu, by dodać za naszym bohaterem światło, o czym przekonamy się dalej. I teraz tak, musimy wybrać jeszcze, jak narzędzie ma zachować się po akceptacji, czyli czy zaznaczenie ma być w formie zaznaczenia, czy też chłopiec ma być w formie maski, warstwy, nowej warstwy, nowy dokument. My wybieramy w formie zaznaczenia, klikamy OK i tym sposobem otrzymaliśmy zaznaczenie chłopca. Kopiujemy sobie zaznaczenie Ctrl C i tworzymy nową warstwę, wklejamy Ctrl V. Dzięki temu mamy go na nowej, osobnej warstwie. Dobra. W kolejnym kroku będziemy starać się stworzyć efekt rozmycia, pozostawiając tylko ostrego chłopca i tutaj środek zdjęcia. A stworzymy to powielając warstwę Ctrl J i stosując filtr rozmycie, rozmycie soczewkowe. W nowszej wersji Photoshopa istnieje coś takiego jak rozmycie tilt. Tak więc jeśli mamy nowszą wersję, posłużmy się właśnie tym rozmyciem. My będziemy posiłkować się rozmyciem soczewkowym. I tutaj staramy się stworzyć rozmycie tak, by zachować granicę między naturalnością a lekkim rozmyciem. Nie chcemy rozmywać wszystkiego.
I myślę, że coś takiego wystarczy. Jednolite, zatwierdzamy OK i mamy już nasze rozmycie. Teraz nie wygląda to zbyt naturalnie, ponieważ tylko chłopiec jest ostry, a my chcemy uzyskać nieco inny efekt. Zatem dodajemy maskę do tej warstwy i musimy odsłonić teraz oryginalne zdjęcie, czyli nierozmyte. Oczywiście możemy posłużyć się miękkim pędzlem, wybierając czarną końcówkę i pracujemy na warstwie. Tym sposobem odsłaniamy chłopca. Jednak my posłużymy się innym sposobem. Wybierzemy sobie gradient i skoro czarny kolor odsłania nam widoczność maski, no to stworzymy sobie coś takiego. Rozdzielamy altem. Dobra. I mamy taki gradient, czyli biało, czarno, biały. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Przeciągamy ten gradient na masce tej warstwy w taki sposób, by właśnie odsłonić naszego bohatera. Ok, myślę, że jest dobrze, chociaż tutaj... Nie, myślę, że tak zostawimy. Dobra, czyli mamy nasz efekt. Mamy rozmycie i mamy odsłonięty środek. Właśnie o to nam chodziło. W razie potrzeby możemy zmniejszyć nieco krycie, powiedzmy do 80%. Dobra, wygląda to w miarę ok. I co robimy teraz? Teraz stworzymy sobie nową warstwę. Jak widzimy, cały czas pracujemy pod warstwą z chłopcem. Dobra. I teraz miękkim, białym pędzlem tworzymy sobie po prostu lekkie rozmycie za chłopcem. Możemy rozmyć je za pomocą rozmycia gaussowskiego. Dobra, tym sposobem zaakcentowaliśmy środek. Stworzymy sobie jeszcze jedną warstwę pod spodem i tutaj dodamy sobie padający leciutko promień światła, który rozświetli również buzię naszego bohatera. O, właśnie tym sposobem, jednak tą warstwę musimy dodać na górę. Dobra, zmieniamy tryb na łagodne światło i zobaczmy, co z tego wyszło. Chłopiec jest rozświetlony, mamy tu faktycznie padający promień, ale efekt jest zbyt mocny, dlatego go troszkę zmniejszymy. Jak widzimy, mamy tu padające światło na buzię naszego bohatera. W kolejnym kroku przyciemnimy troszkę tło. Jako że tutaj rozjaśnialiśmy niebo, tak tu przyciemnimy tło. Zrobimy to trochę niecodziennym sposobem, mianowicie tworzymy nową warstwę, wypełniamy ją całą czarnym kolorem i teraz dodamy sobie do niej maskę warstwy i mamy czarny kolor, zatem biały kolor odsłoni nam warstwę, czyli wybieramy czarno-biały gradient i przeciągamy go w taki sposób, jak widzimy, przeciągając go tak z góry na dół, to otrzymujemy coś takiego, czyli przyciemnienie tutaj dolnego fragmentu zdjęcia. Właśnie taki efekt chcemy uzyskać. Nada to nam fajnej głębi. Dobra, idziemy dalej i dodajemy sobie warstwę gradient. Mamy tu czarno-przezroczysty gradient, jednak naszym celem jest stworzenie tutaj padającego jeszcze bardziej światła, zatem wybieram coś pomiędzy białym a jasno-żółtym, bardzo jasno-żółtym. Dobra, tutaj usuwamy czarną poświatę i mamy tylko taki gradient. Zatwierdzamy. Teraz przesuwamy ten gradient, ale wcześniej zmienimy sobie go powiedzmy na radialny i dodamy w tym miejscu, czyli znów tworzymy efekt światła. Światło nie pasowałoby w tym miejscu, w tym, ponieważ mamy tu cienie, zatem jedynym miejscem, gdzie możemy je dodać, jest tutaj ten fragment. Dobra. I bawimy się gradientem.
O, tutaj romb fajnie nam się wpasował. Zobaczmy jeszcze skalę, czyli wielkość gradientu. Dobra, myślę, że tak jest ok. Oczywiście należy tu zmienić tryb mieszania. Zobaczmy tryb łagodne światło. Myślę, że jest trochę zbyt blado, ale zobaczmy tryb ekran. Ekran i zmniejszymy do tutaj 30%. W razie potrzeby możemy leciutko dać w górę nasz gradient. Dobra. Zobaczmy. Jest ok. W kolejnym kroku stworzymy warstwę krzywe, gdzie będziemy starali się stworzyć taką zmianę kolorystyczną, by ocieplić zdjęcie. Zatem zaczynamy od krzywej RGB, gdzie leciutko, dosłownie odrobinę podnosimy ją w ten sposób. To samo z krzywą zieloną. Dobra. I krzywa niebieska również lekko wygięta. Możemy poprawić tutaj krzywą czerwoną. O, właśnie tak. Gdy efekt jest zbyt mocny, znów zmniejszymy sobie krycie warstwy. Dobra. I ostatni szlif to dodanie mapy gradientu. Wybieram sobie taki gradient. Następnie zmieniam tryb na łagodne światło lub też nakładka, w zależności od tego, jak bardzo intensywny kolor chcemy uzyskać. Oczywiście jest teraz stanowczo zbyt przesadzone, dlatego zmniejszam krycie i tutaj zatrzymuję się w okolicach 10%, lekko tylko zabarwiając zdjęcie, ocieplając je. Na koniec dodaję jasność, kontrast, leciutko podbijamy kontrast i jasność. OK. Dodajemy sobie wszystko do nowej grupy, trzymając wciśnięty przycisk Shift.
by zobaczyć, jak nam to wyszło. I jak widzimy, jest znacząca różnica. Możemy jeszcze zmniejszyć krycie całej grupy, co polecam. Zazwyczaj w pierwszym etapie obróbka jest przesadzona i bardzo prosto dodać to wszystko do nowej grupy, porównać i zmniejszyć krycie całej grupy. Dobra, tym sposobem uzyskaliśmy fajne, takie trochę bajkowe zdjęcie tego chłopca.